Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy zapiekane ziemniaki. Potrzebować będziemy ziemniaki. Ja mam takie średniej wielkości wyszorowane ziemniaki. Zalejemy wodą, posolimy i będziemy gotować około dwudziestu minut. Pod przykryciem ziemniaki się gotują. A tutaj mam piętnaście deko chudego boczku i szczypiorek. Boczek pokroimy w paseczki i podsmażę na patelni. Ja będę miała takie cieniutkie paseczki, które podsmażę. Boczek przekładamy na patelnię i podsmażę. Tak wygląda boczek pokrojony w paseczki, który podsmażam. Ziemniaki już mam ugotowane. Wydrążyłam taką łyżeczką miąższ. Jeżeli nie mamy, to zwykła łyżeczka i zostawiamy ścianki ziemniaków, bo tutaj później damy ziemniaki połączone z serem i boczkiem. Tak to wygląda i później napełnimy ziemniaki. Tutaj mam wydrążone ziemniaki. Część sera przełożę do ziemniaków, szczypiorek. Soli nie za dużo, ponieważ boczek mamy słony. I tutaj mam boczek. Boczek przełożymy cały do, do ziemniaków. I należy bardzo dokładnie nadzienie połączyć. <clears throat> I te, <clears throat> przepraszam. I teraz będziemy ziemniaki napełniać naszym nadzieniem. Wierzch posypiemy pozostałym serem i będziemy zapiekać tak około trzydzieści minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach. I będziemy mieli ziemniaki zapiekane.
Zostawiłam troszeczkę szczypiorku, aby posypać, jak już będą ziemniaki zapieczone. I tak przygotowane ziemniaki dajemy do piekarnika. Tak wyglądają. Wędrują do piekarnika na trzydzieści minut. I tak oto ziemniaki zapiekane mamy gotowe. dziesięć minut przed końcem pieczenia posypałam serem i damy jeszcze posiekany szczypiorek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Ziemniaki zapiekane.